Dobry.
Dzień dobry.
Ja bawię się autkami.
Bawisz się autkami?
O, i pociągiem.
No dobrze. I co oglądasz?
Jestem bardzo głodny. No to.
Co? Tak, Polarny Ekspres, tak? A co, jesteś bardzo głodny?
Tak.
No to idziemy robić śniadanko.
Powółkę.
<laughs> Dobrze. Dzień dobry. Pan też jest bardzo głodny? Pan też jest bardzo głodny już? No dobrze. No to chodź. Chodź. Dzień dobry kochani, witam Was w chyba pierwszym vlogu po nowym roku. Zobaczcie, w ogóle nie pada, nie ma śniegu i aż ciężko uwierzyć, że jest styczeń. No ale taka zima już nas przywitała, no nic nie zrobimy. Nie ma śniegu, a szkoda, bo naprawdę bardzo brakuje nam sanek i właśnie takich spacerków. No ale żeby Was nie skłamać, mamy dzisiaj 10 stopni na plusie, więc naprawdę jest cieplutko. I właśnie dlatego wyszłam sobie z kawusią na dwór i tak sobie teraz posiedzę. Także właśnie tak wygląda ta moja chwila, słuchajcie, na kawusi. Zawsze włączam Jasiowi bajeczkę i właśnie wtedy ma czas na oglądanie. I uwaga, zobaczcie to. Mogę Wam, słuchajcie, przysiąc, że dopiero teraz mam czas, żeby w ogóle pochować wszystkie świąteczne gadżety. I no tak, wszystko zbieram, słuchajcie, z domu, odkurzam przed oczywiście włożeniem do pudełek. No, bo naprawdę nie mieliśmy czasu. Dzisiaj też będziemy rozbierać choineczkę. Już właśnie zaczęłam. No i przy takim sprzątaniu po świętach włączyliśmy sobie taki świąteczny film, w sumie bajkę, i to jest Polarny Ekspres, więc no tak nasz dzień superowo się zaczął. A właśnie, zapomniałam, słuchajcie, o tej siateczce. Wczoraj dostałam od Karoliny taką kaszkę dla Jasia i to jest kaszka mleczna, kukurydziano-ryżowa, bez dodatku cukru, bezglutenowa, więc super. I takie organiczne deserki od czwartego <laughs> miesiąca życia, gruszka, banan. I chyba wszystkie są tak, wszystkie są takie same. Więc ja sobie to będę musiała teraz pochować do szafki, żeby mi to tutaj nie leżało.
I zaraz do Was wracam. Dzisiaj miałam, słuchajcie, dylemat, jaki olejek wlać tutaj do tego mojego nawilżacza powietrza. I miałam do wyboru taki o zapachu świeżego prania, cynamon, czekolada i słuchajcie, taki romantyczny spacer. I powiem Wam, że dzisiaj od rana było mi troszeczkę niedobrze. My też teraz przechodziliśmy grypę i no po prostu tak na żołądku mi dziwnie coś siedzi i jak wącham takie mdlące zapachy, to po prostu mi jest niedobrze, więc oczywiście od razu ten cynamon i czekoladę odłożyłam na bok. No i zostało mi właśnie ten zapach świeżego prania i ten romantyczny spacer. I wybrałam ten romantyczny spacer. To jest moja nowość i pachnie bardzo ładnie, tak orzeźwiająco, więc jeżeli macie nawilżacz powietrza i takie olejki gdzieś koło domu, to Wam go polecam. Za chwilkę Wam tutaj przybliżę. No nie może mi się coś wyostrzyć, nie wiem czemu. Mniejsza, ale tutaj jest olejek z pachnącej szafy, więc tak. I je chyba możecie znaleźć w Rossmannie nawet. A kto tutaj przyjechał do cioci na odwiedziny? Co? Kto tu przyjechał? Rozbieramy się? Tak? A gdzie mama pojechała? Na zakupy? Na zakupy mama pojechała? No to rozbieramy Zosieńkę.
Mama.
Chodź, Jasiu.
Janek chodzi.
Janek chodzi.
Jedziesz kuzy.
No i hej kochani, w końcu mogę się do Was odezwać. Jeszcze raz się z Wami chciałabym serdecznie przywitać właśnie w pierwszym vlogu po nowym roku. Po nowym roku. W nowym roku. <laughs> W pierwszym vlogu w nowym roku mamy dzisiaj już, słuchajcie, 13 styczeń, godzinę 14:33 i mamy dzisiaj poniedziałeczek. Jak wiecie, ja poniedziałków nie lubię, ale są takie dni jak dzisiaj, kiedy zaświeci słońce i naprawdę człowiek o wiele lepiej się czuje. Ale słuchajcie, wstaliśmy dzisiaj dosyć późno, bo po 10, no a to nie wpływa dobrze na nasz cały dzień później, bo jesteśmy przyzwyczajeni po prostu do innych godzin, do wstawania wcześniej, ale teraz mieliśmy małego wirusa w domu i po prostu dzieciaczki też nie mogły spać, męczyły się, też widziały, że ja się męczę i też nie mogły spać przez to, więc na przykład wczoraj Janek zasnął o 22:40, coś takiego, dokładnie o 23:00 już tak wiecie, padł na dobre, więc naprawdę dla niego to jest bardzo późno, on zazwyczaj chodzi spać o 20:00, A Mateuszek no też poszedł spać później, bo słyszał, że Jasiu nie śpi i po prostu masakra. Więc mam nadzieję, że wkrótce nam się to wszystko, wiecie, naprawi, <laughs> zmieni. Znowu będą spać tak jak spali, bo naprawdę byłam bardzo zadowolona, że Janek śpi tak właśnie, że kładzie się już tak wcześnie spać, bo też miałam czas dla siebie i dla Kuby, no a teraz podczas tej choroby, no tak słabo było. Jak widzicie, troszeczkę mnie też wysypało, ale to dlatego, że tak jak Wam wspominałam w którymś z vlogów, że po prostu jestem teraz tak troszeczkę hormonalnie wyczerpana, w ogóle masakra, hormony mi buzują, więc no, <laughs> walczę z tym cały czas. No i też pogoda robi swoje, słuchajcie, no jest naprawdę czasami silny wiatr, ja też wychodzę z domu, wiecie, ten wiatr też nie działa korzystnie na naszą skórę, nie zawsze też kładę coś na tą skórę, to jest bardzo istotne, żeby chociażby ją nawilżać specjalnymi kremami właśnie na wiatr, a nie tam jakimiś nawilżającymi, bo jeszcze większą krzywdę możemy sobie zrobić, ale taki film dla Was chciałam nagrać o właśnie kosmetykach na taką porę roku. Po prostu zrobić dla Was osobny film. Napiszcie mi w komentarzu, czy to jest dobry pomysł. No i naprawdę muszę się zacząć ogarniać, jeżeli chodzi o ten kanał, bo troszeczkę teraz go zaniedbałam i Was, i za to Was bardzo przepraszam, no ale no takie jest życie. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, Janek teraz zasnął, więc mam czas dla siebie, mogłam się w końcu do Was odezwać i się pokazać. Mateuszek ogląda teraz sobie Strażaka Sama, a ja mam do zrobienia troszeczkę prania, bo naprawdę nam się uzbierało. Mati też był z dziadkami nad morzem, więc a był nad morzem chyba 6 dni, więc wiecie, no jak to jest u takiego małego dziecka, jest naprawdę bardzo dużo prania, więc mam do zrobienia dzisiaj pranie, w sumie posprzątać w łazience, pochować właśnie tak jak mówiłam wszystkie świąteczne duperele. Zostawiam jeszcze takie, wiecie, zimowe ozdoby, ale te wszystkie świąteczne to już wszystko sobie chowam i tak, i nie wiem, co dzisiaj będę robić, bo naprawdę nie mam żadnych planów, a nie możemy jeszcze wyjść z domu. Mam nadzieję, że jutro będzie też słonecznie i wyjdziemy w końcu sobie na jakiś spacer. No i tak, mamy 14:38, a Izabela jeszcze jest w piżamie, proszę bardzo. Śniadanko z dziećmi. I hej kochani, witam Was już we wtorek. Ja jestem w ogóle u dzieciaczków teraz w pokoju, bo będziemy się bawić z Jasiulkiem, jakimiś tam klocuszkami. Będziemy układać klocuszki chyba, bo coś tam już wyciąga. Ale mniejsza, słuchajcie, mamy godzinę już 12:30, jest południe, ja już powinnam robić obiadek, ale stwierdziłam, że skoro mam dzisiaj taki dobry humor, wstałam wcześniej, więc to jest pewnie właśnie przez to, że po prostu wstałam wcześniej, bo tak jak wczoraj Wam mówiłam, jak wstaję za późno, to później cały dzień mam taki, wiecie, <laughs> A jest naprawdę dzisiaj bardzo ładna pogoda, mam bardzo dobry humor, więc teraz się pobawimy z Jasiulkiem. Odpuszczę sobie teraz zrobienie obiadku, zrobię go za chwilkę. Teraz póki jest naprawdę ładnie i tak jasno u nich w pokoju, to się pobawimy. Co ty masz? Takie masz dwie książeczki? One chyba są takie same. No takie same są, pokaż. Tu jest myszka Miki. A ta druga? Pokażesz mi drugą książeczkę? To pokaż mi, pokaż. No widzisz, ta też jest taka sama. Masz takie same książeczki. Pewnie jakaś babcia kupiła taką samą. Tutaj co jest? Jasiulek bardzo lubi teraz właśnie takie edukacyjne zabaweczki. Wiecie, tu można otwierać okienka, drzwi. Zobaczcie, tu są zwierzątka. Tutaj może sobie, o. Tutaj ma lustereczko. No wszystko, <laughs> wiecie, co może ruszać. Co się rusza, co gra. Właśnie takie zabaweczki teraz Jasiulek bardzo lubi. No tak, masz stoliczek taki. Wow, jak ty pięknie grasz. Kto tak pięknie gra? Gramy? A, B, C, D. Ale słuchajcie, mimo wszystko najlepszą zabawką edukacyjną, którą ma Jasiu, jest właśnie taki zwierzobus. Edukacyjny, grający, słuchajcie, tutaj możemy sobie zrobić po angielsku, po polsku. My sobie zrobimy teraz na polski i będziemy uczyć się zwierzątek.
Czas na quiz. Czas. Gdzie jest papuga?
Gdzie jest papuga? I tutaj strzałeczką musimy szukać papugi. Tutaj jest papuga. Tak robi papuga?
Doskonale.
Tu jest.
Pokaż, gdzie jest lew.
Gdzie jest lew? Szukamy lwa. No i teraz szukamy lwa. Tutaj.
Małpa.
Gdzie jest małpka? Szukamy małpki, no? Sam. O!
Doskonale. Pokaż, gdzie jest słoń.
Brawo. Chodź, chodź do mamy. No chodź do mamy. Chodź, Jasiu. Chodź szybko. No chodź, no chodź. Właśnie, mamy już prawie, słuchajcie, 13, a my jeszcze nie jesteśmy ubrani, więc muszę coś uszykować Jasiulkowi. No i dobra, mam, słuchajcie, taką bluzeczkę, spodeneczki, bodziaki z długim rękawkiem, skarpetulki i pampersika. Idziemy się ubierać? Ubieramy się? No to chodź, proszę, chodź ze mną.
No i jaki przystojniaczek. Jaki piękny chłopczyk, w końcu ubrany. No tak. Okej, ja już jestem po zakupach. Miałam wejść tylko po podkład do Rossmanna i w sumie zrobiłam troszeczkę większe zakupy kosmetyczne, ale to już Wam pokażę. Jak wrócimy do domku, teraz jedziemy po Mateuszka i powoli zbieramy się do domku właśnie robić obiadek. Gdzie jest Twoja szafka, Mateuszek? Tu jest Twoja kurteczka? No to ubieramy kurteczkę. Chodź. No co, kochani? Kochani, miałam iść tylko po podkład, a kupiłam dwa podkłady, puder, korektor i pędzelek. I słuchajcie, kupiłam podkład od Bielendy, ten z witaminą A, C i E. Numerek oczywiście najjaśniejszy. Również zakupiłam podkład od Maybelline, to jest ten Affinitone i również wybrałam sobie numerek najjaśniejszy. Kupiłam również ten puder bambusowy od Lovely, korektor od Eveline i właśnie taki super pędzelek mięciusi od Elite. Ja go już widziałam u mojej koleżanki i słuchajcie, jest naprawdę bardzo fajny. Więc tak on wygląda, już Wam go otwieram. Zaraz mi się, słuchajcie, bateria w aparacie <laughs> rozładuje, więc muszę ją podładować. I wrócę do Was, jak po prostu aparat mi się trochę naładuje. O, proszę bardzo, tak wygląda. Jest naprawdę bardzo fajnie wykonany, jest naprawdę mięciusi.